2 grudnia 1939 roku władze Związku Radzieckiego podjęły decyzję o sowietyzacji wschodnich kresów Rzeczypospolitej. W procesie tym wielką rolę odgrywał terror, za pomocą którego starano się zniszczyć jakiekolwiek przejawy oporu i zastraszyć społeczeństwo. Jednym z elementów tyranii były deportacje. W latach 1940-41 władze Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich dokonały czterech wielkich operacji deportacyjnych z ziem polskich, które łącznie objęły od 600 tysięcy do miliona Polaków. Zesłańców nazywa się Sybirakami. Oto historia jednej z osób.
Nazywam się Renata Iwanowska z domu Wojtasiewicz. Urodziłam się 14 lutego 1939 roku we Lwowie. Przed wojną granice Polski były inne. Takie miasta jak Lwów, Tarnopol, Czortków należały do Polski. Mój ojciec ukończył prawo na Uniwersytecie Jana Kazimierza we Lwowie. W 1938 roku otrzymał pracę jako sędzia Sądu Okręgowego w Czortkowie. I właśnie chciałam podkreślić to, że prezydent Rzeczpospolitej mianował mojego ojca sędzią Sądu Okręgowego w Czortkowie. Mama moja z kolei skończyła seminarium nauczycielskie w Wiedniu i pracowała jako nauczycielka w szkole powszechnej. W 1939 roku wybucha II wojna światowa. 17 września na tereny polskie najeżdża Armia Czerwona. Rozpoczynają się masowe wywózki Polaków. My zostaliśmy wywiezieni 13 kwietnia w 1940 roku. Do mieszkania moich rodziców w nocy przyszło dwóch uzbrojonych NKWD-zistów. Kazali się moim rodzicom ubierać. Na dole czekał samochód, który zawiózł nas na dworzec kolejowy i tam wsadzono nas do towarowego wagonu wypełnionego Polakami.
Okna w tym towarowym wagonie były zakratowane, drzwi z zewnątrz były zasunięte, także nikt z nas nie mógł wyjść z tego wagonu. Warunki były bardzo trudne. Tak wywieziono nas do Kazachstanu, do obwodu Semipałatyńsk, do sowchozu. Sowchozy to były państwowe gospodarstwa rolne. Moi rodzice dostali się do sowchozu, który zajmował się hodowlą świń. Tam moi rodzice musieli bardzo ciężko pracować. Praca była bardzo ciężka, od świtu do nocy. Do tego moja mama musiała się opiekować mną, byłam malutkim dzieckiem, a warunki były bardzo trudne, bo mieszkaliśmy w barakach. Chcę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ludność tamtejszą, to żyliśmy wszyscy w zgodzie. Na mocy obowiązującej wówczas amnestii dla Polaków mój ojciec udał się do punktu zbornego, do Buzułuku i tam wstąpił do armii, której dowódcą został generał Władysław Anders. Kiedy już ta armia została, kiedy armia już powstała, to Sikorski i Anders udali się do Stalina, prosząc go, by uwolnił polskich oficerów, bo skoro zgodził się na to, że powstało polskie wojsko, to powinni w nim być polscy oficerowie. Stalin niestety nie przyznał się, że polscy oficerowie zostali zamordowani w Katyniu. Warunki były bardzo ciężkie. Stalin układu nie dotrzymał. Polacy nie chcieli się zgodzić na warunki, jakie stawiał. W związku z tym armia polska opuściła tereny Związku Radzieckiego, by móc walczyć z drugiej strony o wolność i niepodległość Polski. Ja z mamą zostałyśmy jeszcze właśnie, zostałyśmy tam w sowchozie, ale zbliżał się ostatni transport rodzin wojskowych, a ja w tym czasie byłam bardzo ciężko chora. Byłam umierająca, miałam tyfus z ogólnym zakażeniem organizmu i jedynie transfuzja krwi mogła mi uratować życie. Moja mama oddała mi swoją krew. Po tej transfuzji wystąpiły mi ogromne czyraki i bezwład nóg, a zbliżał się ostatni transport rodzin wojskowych i moja mama z tak ciężko chorym dzieckiem musiała swoim sposobem dostać się do Portu, do Krasnowodska, bo tam właśnie stał statek, którym miałyśmy opuścić Związek Radziecki. Kiedy mama już z ogromnym trudem <laughs> dotarła do tego właśnie statku, to Sowiet powiedział, że on nas nie wpuści, bo tak ciężko chore dziecko nie przetrzyma tej podróży. Ale wojskowy, który przyjechał po nas, powiedział, że on nas zabiera. Cokolwiek z nami się stanie, on będzie odpowiadał. I tak dostałyśmy się na ten statek. Statek był, wszyscy chcieli się dostać na ten statek, ponieważ to była ostatnia szansa, żeby się stamtąd wydostać. Statek był tak odgrodzony, żeby nikt inny nie mógł się dostać. Wszyscy byli bardzo dokładnie legitymowani. Ci, którzy dostali się na ten statek, no, byli szczęśliwi, <laughs> bo wiadomo, że już uratują się. Statek był tak przepełniony, że wszyscy modlili się, że Morze Kaspijskie było na tyle spokojne, żeby ten statek mógł dotrzeć do Persji, do portu, do Pachlewi. Kiedy już dopływaliśmy do tego portu, przypłynęły motorówki z sanitariuszami, którzy właśnie zawieźli nas do Pachlewi. Tam dokonano kwarantanny, zrzucono z nas wszystko ubranie, wszystko włosy obcięto. Ja dostałam się z mamą do szpitala. Tam w szpitalu, polowym szpitalu, zoperowano mi te czyraki i już jak byłam na tyle zdrowa, to ja z mamą musiałyśmy wsiąść, bo nastąpiła ewakuacja, to znaczy wsiąść do tych takich samochodów ciężarowych, które po bardzo takiej trudnej drodze, bardzo niebezpiecznej, dowiozły nas do Teheranu. Tam w Teheranie powstały obozy uchodźców polskich. My z mamą dostałyśmy się do obozu numer 2. Ale ponieważ wyjechało bardzo dużo dzieci, młodzieży, w związku z tym no, trzeba było coś zrobić, żeby te dzieci uczyć polskiego, mówić im, że są Polakami, że mają być dumni z tego, że są Polakami, że mają wszędzie godnie Polskę reprezentować. I powstało Ministerstwo Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, a na czele tego właśnie ministerstwa stał profesor Kot, który z wielkim zaangażowaniem starał się spośród zesłańców wybrać nauczycieli, wykładowców, którzy mogliby właśnie uczyć dzieci. Warunki w Teheranie były bardzo ciężkie, trudno. Szkoła była też na początku w takim baraku, nie było książek, nauczyciele pożyczali je sobie, ale w 1942 roku powstał taki barak, w którym już były ławki, tablice. Już wtedy też zaczęto drukować polskie książki w Palestynie i w Anglii. Powstała nawet mała biblioteczka. To umożliwiało, że można było już dzieciom i młodzieży przekazywać no, wiedzę. Nauczyciele z ogromnym właśnie zaangażowaniem starali się nie tylko przekazać młodzieży wiedzę, nauczyć, bo dzieci i młodzież nie umiała pisać, czytać. Trzeba było po prostu ich tego nauczyć, ale nie tylko to, ale trzeba też i było no, wychować ich na prawych obywateli, wszczepić im właśnie no, solidność, ofiarność. To właśnie i to, że wszyscy trzymaliśmy się razem, bo były bardzo trudne, ciężkie warunki, ale my Polacy jakoś trzymaliśmy się razem, staraliśmy jeden drugiemu pomagać i to właśnie powodowało, że jakoś mogliśmy trwać w tym właśnie Teheranie. Następnie wyjechałam z mamą do Palestyny, bo tak nazywał się ten kraj, Palestyna. Najpierw do Ein Karem. Ein Karem to była mała, piękna miejscowość, 10 kilometrów, oddalona 10 kilometrów od Jerozolimy. Tam znajdował się klasztor rzymskokatolicki prowadzony przez ojców franciszkanów. I oni, widząc tak właśnie licznie napływającą młodzież do Palestyny, oddali jeden ze swoich budynków w klasztorze na polską szkołę. Było tam przedszkole, szkoła powszechna, sześcioklasowa, również i liceum ogólnokształcące.
Grono nauczycielskie, choć nieliczne, ale bardzo dobrze wykształcone, pełne poświęcenia, starało się dać ze siebie wszystko, ze swojego <laughs> umysłu i patriotycznego serca, stworzyć jak najlepsze warunki i przygotować ich do tego, by mogli sobie wszędzie dać radę. Ja uczęszczałam tam do przedszkola, moja mama uczyła w szkole powszechnej, szkoła powszechna była sześcioklasowa, było również liceum ogólnokształcące. Poziom nauczania był bardzo wysoki, ale również i była wspaniała młodzież, było harcerstwo, była wspaniała młodzież, która chciała się uczyć, chciała zdobywać jak najwięcej wiedzy. No, kwitło tam życie kulturalne. Przy klasztorze była piękna bazylika świętego Jana Chrzciciela. No, święty Jan Chrzciciel był synem świętej Elżbiety i właśnie tam w Ein Karem Matka Boska spotkała się ze świętą Elżbietą, a wodę, gdzie piła, powstało taka studnia źródlana, z której mogły pić tylko kobiety. Do Ein Karem przyjeżdża bardzo dużo pielgrzymek. Wszyscy żyliśmy jak kochająca się polska rodzina. To właśnie powodowało, że trudne warunki i brak rodziny, brak, prawda, rodziców, bo było dużo sierot, <clears throat> że mogliśmy jakoś trwać i przeżyć miłe i radosne chwile, bo były uroczystości, były różne akademie. Także, ale jeszcze chciałam właśnie powiedzieć, że było harcerstwo i młodzież licealna była tak wspaniała, że starała się prowadzić działalność na rzecz właśnie tej ludności tubylczej. Żyliśmy w takiej zgodzie. Ja tam zaczęłam również i pierwszą klasę, ale potem wyjechałam do Jerozolimy. Tam z mamą wynajęłyśmy pokój u takiej w domu rodziny arabskiej, takiej wykształconej rodziny arabskiej. No, żyliśmy w takiej zgodzie, przyjaźni, nawet jak mama moja musiała gdzieś wyjść czy coś, to oni mną się opiekowali. W Jerozolimie była też szkoła powszechna trzeciego stopnia, mała szkoła, Też skromna. Ja kończyłam tam właśnie pierwszą klasę i drugą klasę. W drugiej klasie mieliśmy katechetę, który przygotowywał nas do pierwszej komunii. Pierwszą komunię przyjęłam w Wieczerniku na Sionie w czerwcu w 1947 roku. Było to ogromne dla mnie przeżycie. Nawet przyszła ta rodzina <laughs> arabska właśnie na tą moją uroczystość. To świadczy o tym, że między nami była taka no, przyjaźń. To, że wszyscy trzymaliśmy się razem, wojsko, my Polacy wszyscy, to i to, że uczestniczyliśmy we wszystkich uroczystościach kościelnych, na przykład Wielki Piątek, wojsko, szkoła, wszyscy Polacy braliśmy udział w Drodze Krzyżowej, a w Niedzielę Palmową też wszyscy uczestniczyliśmy i ja na przykład byłam ubrana w strój krakowski i brałam udział właśnie w procesji. To wszystko powodowało, że mogliśmy tam właśnie trwać, bo wszyscy przecież nie mieliśmy tam swoich domów, nie mieliśmy, mieszkaliśmy w wynajętych mieszkaniach właśnie u tej tubylczej ludności. No, wszyscy razem jakoś bardzo byliśmy przyjaźnie nastawieni do tamtejszych właśnie. Żyliśmy w ogromnej zgodzie, ale to właśnie, że byliśmy blisko kościoła, że wszyscy trzymaliśmy się razem, to było bardzo ważne, bo to dawało nam taką energię i to, że mogliśmy właśnie tam w trudnych warunkach przeżyć. W 1947 roku rozpoczęła się wojna między Arabami a Żydami o powstanie państwa Izrael. My Polacy wszyscy, wojsko i my wszyscy Polacy musieliśmy opuścić te tereny i udaliśmy się, wyjechaliśmy do Egiptu, ponieważ było nas bardzo dużo i wojsko, i ludność, i to stacjonowaliśmy na Saharze, na pustyni, w namiotach. Było tam <laughs> też bardzo gorąco, no też nie były to takie idealne warunki, a stamtąd przez Morze Śródziemne, Cieśninę Gibraltarską, Ocean Atlantycki do Anglii, do portu, do Liverpoolu.
No, w czasie, jak płynęliśmy właśnie przez Ocean Atlantycki, był ogromny sztorm taki, że wszyscy myśleliśmy, że okręt utonie. Ale morze się uspokoiło i jakoś szczęśliwie do portu dopłynęliśmy. Kiedy już dopłynęliśmy do Liverpoolu, moi rodzice udali się z wojskiem, a po mnie przyjechała mojej mamy siostra, która inną drogą z mężem, bo mąż mojej mamy siostry też ukończył prawo na Uniwersytecie we Lwowie, jak mój ojciec, ale już był właśnie, mieszkali w Londynie, już był działaczem polonijnym, no, był znanym, nazywał się właśnie Piotr Siekanowicz. Mamy siostra, czyli ciocia, zabrała mnie do Londynu, ale w Londynie z nimi nie mogłam mieszkać, bo oni mieszkali w bloku, mieli dwa małe pokoiki, ale dzięki właśnie wujkowi otrzymałam stypendium, które pozwoliło mi uczyć się w angielskiej szkole z internatem, którą prowadziły siostry szarytki. W szkole tej <laughs> było mi bardzo ciężko, dlatego że ja byłam jedną Polką, wszystko Angielki, dużo przedmiotów, dużo zajęć pozalekcyjnych, także myślałam, że sobie po prostu tam nie dam radę. Ale jakoś powoli, powoli, no, wgryzłam, jakoś tam powoli, jak umiałam się jakoś tak zaadoptować. Chcę powiedzieć, że dzięki właśnie wujkowi do tej szkoły mogłam uczęszczać, bo niestety szkoła ta nie była za darmo, trzeba było zapłacić za tą szkołę i to dosyć dużo, dlatego to umożliwiło mi uczenie się w tej szkole. No, siostry szarytki jak bardzo starały się, no było także bardzo, <laughs> żeby mnie nauczyć właśnie jakoś tego języka angielskiego. Najpierw na migi się porozumiewałyśmy się, ale potem to wszystko jakoś się ułożyło. Ale w grudniu w 1947 roku przeżyłam ogromną tragedię, bo w szpitalu wojskowym zmarł mój ojciec po operacji. 5 dni po operacji zmarł mój ojciec. Ja wtedy byłam chora u cioci. Ciocia poprosiła sąsiadkę, żeby się mną zajęła. Nic nie wiedziałam, że mój ojciec zmarł, bo nikt mi nie powiedział. Także ja, a oni właśnie po cichu, mnie nic nie mówiąc, pojechali na pogrzeb ojca. Mój ojciec właśnie jest tam, Jest pogrzebany w Saint-Not, to jest około 100 kilometrów w kierunku Cambridge. Ja po śmierci ojca, ponieważ szkołę miałam już opłaconą, musiałam dalej kończyć tą klasę, ale w tym czasie do Londynu przyjechał właśnie brat mojej mamy, profesor Antoni Dobrzański, kierownik kliniki laryngologicznej w Warszawie, na konsultacje, na konferencję. No i ponieważ uzgodniliśmy i moja mama też chciała, że my wracamy do Polski. Wujek właśnie przywiózł nas do Polski okrętem, bardzo pięknym polskim okrętem, Batorym. No, jeden dzień zatrzymaliśmy się w Danii, w Kopenhadze i przez Morzem Bałtyckim dopłynęliśmy do Gdyni. Myślę, że to, że wszyscy trzymaliśmy się razem, że byliśmy właśnie blisko Kościoła, że spotykaliśmy takich naprawdę dobrych ludzi, że jeżeli nawet i w tej Palestynie, w tym Teheranie żyliśmy w zgodzie z tamtejszą ludnością, to wszystko powodowało, że my jakoś no, mogliśmy przetrwać te trudne chwile, bo przecież ani nie mieliśmy swojego mieszkania, bo kątem gdzieś mieszkaliśmy, prawda. No warunki były też nie takie wspaniałe, ale to jest bardzo ważne, że Arabowie, Żydzi, wszyscy żyliśmy w zgodzie, no, wszyscy żyliśmy w zgodzie, nie było takich między nami jakichś takich chwil, żyliśmy razem, no, w takiej harmonii. Nie, także to jest bardzo ważne. No, dlatego, że jednak jest taka możliwość, żeby w obcym kraju, prawda, jako mniejszość, no, żyć w zgodzie z tamtejszą ludnością, a przecież jednak Palestyna, w której żyłam, to była dosyć zróżnicowana, prawda? Także tam była ludność różna, Arabowie, Żydzi, a jednak udało się właśnie z nimi razem jakoś współżyć. No i ja to wspominam mile właśnie, że nie było takiego, że była harmonia między nami. Ja miałam rok, jak zostałam wywieziona właśnie do sowchozu, ale myślę, że matka moja i właśnie i inne matki, ta ich właśnie Ta siła woli, żeby przetrwać, powodowała to, że my dzieci właśnie no, jednak przeżyłyśmy. Bo ja byłam tak ciężko chora, że gdyby nie właśnie mama moja, to już bym, prawda, nie żyła. A uratowało nas również to, że właśnie wyjechałyśmy z armią Andersa na Bliski Wschód.